Cześć, z tej strony Mateusz. Jak widzicie po tytule tego filmu, w dniu dzisiejszym będę chciał z wami porozmawiać na temat tych dokanałowych, bezprzewodowych słuchawek od znanej i lubianej firmy Pamu, a konkretnie o modelu PamuQuiet Mini. Jak się już możecie domyślać po samej nazwie tych słuchawek, są to słuchawki wyposażone w tryb ANC, czyli aktywnej redukcji hałasu. I jak działa ten tryb, a raczej jak przekłada się na ogólną jakość odtwarzanej muzyki, którą my słyszymy za pośrednictwem tych słuchawek, o tym będzie właśnie w dzisiejszym filmie. Generalnie, jak możecie pamiętać, to nie są pierwsze słuchawki, które testuję od tej firmy. Trzeba zauważyć, że oni mają dosyć spójną politykę, jeśli chodzi o wzornictwo swoich produktów, ze względu na to, że nie są to klony 1 do 1 innych słuchawek, innych popularnych słuchawek, jak na przykład AirPodsów Pro. Natomiast trzeba zauważyć, że po prostu się na nich wzorują. Można nawet zaryzykować stwierdzenie, że biorą po prostu do swojej konstrukcji to, co jest sprawdzone, to, co jest użyteczne i dokładają po prostu coś od siebie i tak powstają właśnie między innymi od nich słuchawki. W przypadku tego modelu mamy dość charakterystyczną budowę ze względu na to, że mamy tutaj tą główkę, którą wkładamy do ucha, a cały ten pałąk nam wystaje. Słuchawki są dostępne w dwóch wariantach kolorystycznych, czarnym oraz białym, a raczej nawet takim srebrnym bym powiedział. Całkiem nieźle to wygląda, natomiast nie mi to w 100% oceniać ze względu na to, że to jest po prostu kwestia gustu. Bardziej bym się skupił na tym, że całkiem nieźle, a raczej podobnie do AirPodsów Pro leżą w uszach i nie wypadają nawet podczas mocniejszego biegania. Jest to też spowodowane tym, że oczywiście możecie sobie wymienić pod swoje ucho, pod swój kształt tą gumkę, która jest tutaj po prostu na końcu tej słuchawki. Kilka gumek jest w zestawie. Pozostałych takich konstrukcyjnych rzeczy to są oczywiście słuchawki ładowane bezprzewodowo. Jak widzicie, tutaj takie mamy małe moduły do ładowania ich. Wkładacie do pudełka i cyk, one od razu nam się ładują. I w sumie jak już mówię o ładowaniu, to może warto powiedzieć o tym, ile wytrzymują. Producent deklaruje około 5 godzin i myślę, że nie zmyśla, chociaż mi generalnie udało się przez te kilka dni raczej na jednym naładowaniu jechać w okolicach 4, może 4,5 godziny. Natomiast jeśli chcielibyście je ładować poprzez pudełko, to te pudełko pozwoli Wam na doładowanie kolejne gdzieś 3 razy. Także pod tym względem jest całkiem nieźle. Jeśli chodzi o resztę, mamy tutaj te słuchawki wyposażone w moduł Bluetooth 5.2, dzięki czemu opóźnienie w dostarczaniu dźwięku jest jeszcze mniejsze aniżeli w poprzednich modelach. Natomiast to, co warto zauważyć, jeśli chcielibyście korzystać z tych słuchawek podczas używania iPhone'a, to niestety nie doświadczycie tutaj tej pełnej magii, czyli na przykład tego automatycznego parowania, że jak sobie otworzycie pudełko, to wyskakuje Wam tu pop-up i jesteście w stanie je szybko skonfigurować. Niestety tego się tak nie da zrobić. Musicie wejść sobie w ustawienia Bluetooth na telefonie, a następnie dodać po prostu te słuchawki manualnie. No i warto też zaznaczyć, że niestety nie działa tutaj funkcja automatycznego wznawiania bądź przerywania utworu w momencie, w którym wyciągniecie bądź włożycie te słuchawki do uszu. Samo manualne sterowanie odbywa się poprzez dotykanie tutaj tego pałąku, ze względu na to, że tutaj mamy moduł dotykowy.
To działa całkiem nieźle, chociaż na pewno nie idealnie ze względu na to, że czasami wyłapuje to po prostu przypadkowe takie przyciśnięcie. W sumie w przypadku AirPodsów było podobnie do momentu, w którym Apple nie pokazało AirPodsów Pro, gdzie wdrożyło po prostu taki mały przycisk, który faktycznie trochę mocniej trzeba docisnąć, wtedy jakby eliminujemy ten problem takich przypadkowych dotknięć. Ale na tym aż tak mocno bym się nie skupiał, bardziej bym powiedział o tym, że jest dostępna aplikacja mobilna, która pozwala właśnie na dostosowywanie poszczególnych funkcji do działania tych słuchawek. Możecie sobie skonfigurować, że jedno dotknięcie robi coś konkretnego, dwa dotknięcia robią coś innego i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie, apka jest tutaj dość intuicyjna i za jej pomocą jesteście w stanie też włączać tryb ANC. No i w sumie ten tryb ANC możemy też tutaj sobie włączać za pomocą dotknięcia w cały ten pałąk, więc są w zasadzie dwie możliwości. Natomiast teraz dochodzimy w zasadzie do clou całej sprawy, czyli jak działa to ANC. Generalnie muszę Wam powiedzieć, że jest całkiem nieźle, ale na pewno nie bardzo dobrze, nie idealnie. Nie jest to ten sam poziom co w AirPodsach Pro, gdzie naprawdę uważam, że te wyciszenie dźwięków z otoczenia jest super, ale gorzej nie znaczy, że jest źle albo wręcz tragicznie, ze względu na to, że jak macie włączony ten tryb ANC, to okej, słyszycie i tak trochę tych dźwięków z otoczenia, ale jak puścicie sobie jeszcze dodatkowo muzykę, to ona jest jakby tak fajnie wzmacniana i faktycznie te wasze ucho, wasz zmysł jakby skupia się po prostu tylko na tej muzyce. Niestety mam wrażenie, że to gorsze działanie tutaj ANC jest spowodowane przez użycie jakiejś trochę gorszej technologii, ze względu na to, że jak na przykład przełączamy się pomiędzy utworami i jest ta jedno, może dwusekundowa pauza pomiędzy jednym a drugim utworem, to słyszymy takie bzyczenie, takie stukanie ala. W związku z tym można przypuszczać, że to jest też wynikiem tego, że coś tam nie do końca idealnie po prostu działa, ale żeby była też jasność, jak sobie wyjdziecie gdzieś na dwór i będziecie mieć włączone to ANC, to mimo wszystko część z tych dźwięków, które będą koło was, będzie zredukowana. Także jeśli miałbym podsumować takie samo działanie tego ANC, powiedziałbym, że jest nieźle, jak w tych pieniądzach za te 300-400 zł, wręcz bym powiedział, że jest bardzo dobrze, bo nie wiem, czy konkurencyjne słuchawki są w stanie zapewnić w tym budżecie cenowym oczywiście podobną jakby jakość tego wyciszenia. Natomiast jeśli szukacie po prostu najlepszych słuchawek z najlepszym możliwym ANC, no to niestety na pewno nie jest to ten model. Natomiast nie samym ANC człowiek żyje, ze względu na to, że przy takich słuchawkach, w zasadzie przy każdych słuchawkach, bardzo ważną kwestią jest to, jak odbieramy tutaj ten dźwięk, który wydobywa się właśnie z samych słuchawek. I chciałbym zacząć od basu, który tutaj jest naprawdę mega, mega fajny, przynajmniej dla mnie. Ja lubię takie po prostu mocniejsze uderzenia, ale z drugiej strony nie jest to bas, który przykrywa po prostu całą swoją objętością ten dźwięk. W związku z tym nawet przy takich mocniejszych jakby utworach on nie zakrywa po prostu tego, co wy słyszycie, ale jednocześnie ten dźwięk jest w fajny sposób naprawdę podbijany. No a dodatkowo trzeba zaznaczyć, że same te słuchawki oferują dosyć dynamiczny dźwięk, także pewnie przez to, że jest tutaj 10 mm Przetwornik dynamiczny, który też podkręca właśnie tą dynamikę, tą głębię basu. W związku z tym trzeba powiedzieć, że daje to w praktyce radę. Z drugiej strony, jeśli miałbym oceniać tony, to powiedziałbym, że te słuchawki wyjątkowo dobrze radzą sobie w tonach niższych, natomiast w tych wysokich wydaje mi się, że jest już troszeczkę gorzej. Tony średnie są też całkiem ok. Dźwięk tutaj jest naprawdę czysty, nie jest on zagłuszony przez jakiś szum, przez jakieś takie chrapanie ala. W związku z tym trzeba powiedzieć, że jeśli nie jesteście audiofilami, to naprawdę powinniście docenić to brzmienie. Jest całkiem ok, nie mówiąc już o osobach, które lubią mocniejszy bas, one na pewno z tych słuchawek się wtedy ucieszą. Jeśli słuchacie może takiej muzyki z jakimiś takimi wokalami, zwłaszcza jakimiś damskimi, to może tutaj te słuchawki nie będą wypadać najlepiej, ale naprawdę w pozostałych aspektach jest całkiem nieźle i przy tych pieniądzach uważam, że ten dźwięk tutaj jest naprawdę bardzo dobry. W sumie nie wspominałem o takich rzeczach jak słuchanie podcastów czy używanie tych słuchawek do prowadzenia rozmów telefonicznych, ale z tego co wiem, mamy tutaj trzy mikrofony i one generalnie dosyć dobrze wywiązują się ze swojej roli. Okej, ten dźwięk podczas rozmowy nie jest krystalicznie czysty, w sensie osoba, z którą rozmawiałem, powiedziała mi, że lekko jakieś tam szumy było słychać, natomiast było naprawdę całkiem nieźle, nie jest ten dźwięk stłumiony ani nic podobnego. Także trzeba powiedzieć, że słuchawki te prezentują się całkiem nieźle w stosunku jakość do ceny, w stosunku tego, co oferują, a ile kosztują. Moim zdaniem, jeśli szukacie takich średnio budżetowych, bezprzewodowych, dokanałowych słuchawek, to może być to bardzo dobra propozycja. Okej, one nie wyróżniają się designem, on jest bardziej inspirowany właśnie AirPodsami Pro, natomiast czemu nie? Jeśli tamte słuchawki się sprawdzają, to jak najbardziej można tego używać. No a z drugiej strony oferują naprawdę całkiem dobrą jakość muzyki. Także jeśli podoba Wam się design, nie jesteście też audiofilami i na przykład nie potrzebujecie tych magicznych funkcji wznawiania, pauzowania muzyki, czy po prostu podłączania na przykład do iPhone'ów, to myślę, że to może być naprawdę całkiem fajna propozycja, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy za 300 czy 400 zł jesteście w stanie na rynku znaleźć inne bezprzewodowe słuchawki, które równie dobrze w całości będą po prostu działać. Gdybyście chcieli je kupić, to oczywiście linka Wam zostawiam w opisie tego filmu, a ode mnie to już by było na tyle. Do zobaczenia, cześć!